Cześć wszystkim! Dzisiaj będę robić pracę plastyczną, dlatego że w poprzednim króciutkim filmiku zadałam Wam takie pytanko, czy byście chcieli, żebym zrobiła pracę plastyczną z kwiatów, z liści od drzew, coś takiego. I ja mam takie za zadanie, żeby nazrywać jakieś kwiaty, liście, różne kolory, coś takiego. Mam takie zadanie i myślę, że nie będę w kółko <laughs> nagrywać, jak ja tu pokazywać się w kółko, jak ja tu zrywam i tak dalej. Także myślę, że możemy zobaczyć się w domu, jak już będę miała przygotowane wszystkie potrzebne rzeczy. Także widzimy się za chwilkę. No cześć, słuchajcie, już wróciłam i tutaj mam różne takie właśnie kwiaty, liście, coś takiego. Przedstawię Wam najpierw, co mam. Tutaj mam dwa maki, trochę małe takie, żółte kwiaty, jeden taki fioletowy kwiatek, jakieś takie inne też fioletowe, tylko że dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie, co to za nazwa, bo bardzo mnie ciekawią, ale też są fioletowe. Tu mam białe takie i tu chyba są niebieskie, tak mi się wydaje. To jest wszystko z kwiatów. Teraz liście przedstawię. Mam jakby, to chyba są takie dwa same, tylko że jeden mniejszy, jeden większy. Parę liści z jednego drzewa, to z drugiego. O Jezu. Zaraz wam pokażę moje świnki. Tutaj, bo piszczą mi i oczywiście muszą przeszkadzać w odcinku. I tutaj mam kolejnego liścia. To chyba było od... nie wiem, od czego to było. I gdzieś tu też miałam od orzecha liście, ale chyba niestety gdzieś mi się zerwał i go nie mam, także niestety od orzecha nie mam. Tutaj mam chyba zwykłą trawę i trochę zboża. I to jest na wszystko. Teraz zrobię taką malutką przerwę i pokażę Wam moje świnki, jak piszczą. To jest Lola, już się czuje trochę lepiej i poruszam trochę reklamówką, zobaczycie, jak będzie piszczeć. Jak widzicie, piszczy, Bella też piszczy. Niestety przepraszam, ale będę wam trochę przeszkadzać, ale może niektórym to nie szkodzi, nie wiem. No jak coś, to bardzo Was przepraszam. No to tak, teraz Wam przedstawię tutaj, co, jak będę robić. Niestety miałam kartki, to musiałam z tyłu takiej wyklejanki, coś takiego, ale to nieważne. Teraz muszę narysować wazon, to jest pierwszy etap.
Nie wiem, czy widać, ale wazon wyszedł mi taki. Nie za bardzo, ale mam jakiś wazon. Teraz bym musiała go jakby przykleić, na przykład jakąś kolorową kartkę na niego. Powiedzmy, ja przykleję na przykład pomarańczowy, zobaczę, jakie mam tam kolory. Także zobaczymy się za chwilkę, jak przyniosę jakieś fajne papiery kolorowe. Tutaj coś znalazłam. Oczywiście czarnego nie zrobię. O, zielony nie, bo tutaj mam liście zielone. Może byśmy zrobili taki wazon. Taki jakby jakiś taki jasny kolor. Wiem, że trochę słabo widać, ale no już trudno. Także ja lecę po nożyczki i wycinam taki sam kształt wazonu, taki jak mam narysowane na kartce. Bardzo Was przepraszam. Niestety wyszło mi takie coś. Nie za bardzo to wygląda jak basen, no ale już trudno, no nie mam innego wyboru, no. Chciałabym się bardziej postarać, ale chciałabym to wszystko szybko zrobić, bo nagrywam zaraz po tym filmie kolejny film. O, wiedziałam, że ten klej nie będzie kleił. Tutaj mam też inny taki. Mam nadzieję, że dobrze słychać. Tutaj już mam posmarowane. Mogę przyklejać. Okej. Teraz będę... Tylko chwileczkę muszę umyć rękę, żeby nie być od kleju. Chwilka. Nie mam pomysłu, jak to zrobić, nie wiem, jak to wyjdzie, także no nie dziwcie się, jak mi wyjdzie źle. No to tak, może zacznijmy od tej jakoś trawy może, bo ta trawa zawsze tak tu trzeba zrobić jakby, żeby tak w to mi pierw weszło. Nie pomyślałam właśnie o tym, żeby to tutaj jakby, o, żeby tak to weszło tu. Tak mi się wydaje. Jak będzie reklama, to sorka, bo mam tu piosenki włączone. No i teraz bym musiała to tak... Myślę, że tej trawy by już tutaj starczyło, bo już mi nie jest potrzebna. Ogólnie to samo w sobie jest już ładne. Ale co tam? Dobra, myślę, że to już nie byłoby potrzebne, mogłabym to odciąć, ale niech już będzie. Teraz myślę, że mogłabym wsadzić tutaj białe kwiaty. Oto te. Na razie to wygląda tak. Na razie to wygląda tak. Teraz tutaj bym musiała przykleić klejem. Mam taki patent tutaj, sposób. Teraz bym musiała tutaj trochę posmarować klejem, żeby to przykleić na te łodygi jakby kwiatów. No, coś takiego. I teraz przykleję to na te łodygi tutaj kwiatów, żeby ta kartka się skleiła.
O, i to jest nasz gotowy rysunek. Jeszcze myślę, że bym mogła jakieś ozdoby dodać po bokach, ale mi się podoba, ale jeszcze bym mogła tutaj, przepraszam za to, ale tutaj coś dodać, tak mi się wydaje. Na przykład jakieś listki od maków, bo jeszcze mi coś tam zostało. Przepraszam Was, że ta sama piosenka leci w kółko, no ale nie mogłam znaleźć takiej innej. Mam jeszcze tutaj takie sreberko i myślę, że chociaż nie wiem, czy to by było jakieś potrzebne. Na przykład bym mogła zrobić jeszcze taką jakby ozdóbkę na to. Nie wiem, czy to ładnie by wyglądało. Chyba lepiej tak, tak. Jeszcze tutaj może bym zrobiła jakąś fajną kokardę. Jeżeli znacie jakieś fajne piosenki, to oczywiście dawajcie znać. Oczywiście sama melodia, to będę mogła puścić. A myślę, że taka kokardka. Albo nie. Jednak zostawię tak. Myślę, że takie coś jest dobre. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba. Mi się bardzo podoba. Także tak moje wykonanie wygląda. Jeżeli Wam się podoba, to mówię, napiszcie w komentarzach. Jeżeli chcecie więcej takich prac, to piszcie w komentarzach. I oczywiście subskrybujcie mój kanał i dawajcie łapki w górę. Dzięki jeszcze raz za obejrzenie tego krótkiego filmu. I dzięki. Pa!